Masaż przeciw cellulitowi, który ma pobudzić tą naszą limfę do działania i oczyszczenia tej tkanki podskórnej, żeby zlikwidować. Można użyć własnych dłoni lub użyć do tego takiego specjalnego silikonowego kubeczka, tak zwana bańka chińska. Na pewno wszyscy znacie, babcie nam stawiały bańki na plecach, jeżeli byśmy przeziębieni, one były szklane. Żeby wywołać to ciśnienie, trzeba było użyć tutaj ognia i tak dalej. Teraz jest wersja prostsza, my tylko przyciskamy i to się do skóry elegancko zasysa. I my nie zostawiamy tego w jednym miejscu, tylko będziemy masować te miejsca, w których występuje celulit. Jeżeli nie macie tej bańki, możecie ten masaż wykonać samemu, używając własnych dłoni, też się da. Co powoduje taki masaż? Skóra już po paru takich zabiegach robi się dużo bardziej elastyczna i sprężysta. Zmienia się kontur nogi. Kiedy patrzycie z boku na swoje udo, to ono się po prostu wygładza. I ta, ta noga wygląda fajnie, wygląda inaczej. Jeżeli macie dużo mięśni pod tą tkanką tłuszczową, to też definicja nogi się zmieni. Ja na przykład tutaj miałam kawałek, ale nie aż tak daleko. Te mięśnie idą już coraz, coraz dalej. Po prostu ten kształt nogi się zmienia i ta wewnętrzna część, która z reguły jest taka właśnie wiotka, ona się zrobiła bardziej sprężysta. Ta noga już po prostu wygląda już inaczej. Więc to pierwsze objawy, jakie zobaczycie. A redukcja tkanki tłuszczowej najmniej miałam tutaj z przodu nogi i tu najszybciej widziałam różnicę. No tu z boku oczywiście jest jej jeszcze więcej tego celulitu. Tu przy tym świetle niestety tego nie widać za bardzo. Choćbym chciała, no to Wam nie pokażę, bo wydawało mi się, że przy takiej lampie będzie widać, a średnio to widać. W każdym razie na zdjęciach widać to lepiej. Tego celulitu wygląda dużo więcej niż tutaj z kamery na wideo. Co jest ważne, zanim zrobicie taki masaż limfatyczny, dobrze jest wziąć ciepły prysznic, niezbyt gorący, nie robić mocnych, takich bardzo intensywnych peelingów, także nie oczyszczamy tej skóry tak bardzo, bo ta skóra będzie za bardzo podrażniona. Można zrobić lekki peeling, ale nie taki bardzo ostry. Dużo pić wody i żeby to nie było po jakimś intensywnym wysiłku fizycznym, tylko żeby nasze ciało było wypoczęte. Także to są rzeczy, które dobrze zrobić, zanim przystąpicie do takiego masażu. Ja robię go z reguły rano, Biorę poranny prysznic, lekki peeling co trzy dni. Wtedy robię ten masaż najpierw dłońmi, potem przy użyciu tej bańki. Teraz Wam pokażę, jak to zrobić. Żeby użyć bańki, to ta skóra nie może być sucha. Musimy użyć czegoś. Najlepiej sprawdzają się olejki. Specjalne oleje do masażu, ponieważ one zostawiają taką powłokę śliską i ta bańka się ładnie wtedy po tej skórze ślizga. To może być jakikolwiek olej. Polecany jest do walki z celulitem na przykład olej z pestek winogron. Jest bardzo dobry. Olej z grejpfruta też bardzo dobre, ma dodatkowe właściwości, które się wchłaniają w skórę i pozwalają się tej tkance oczyścić. Ja mam, kupiłam specjalny, skończył mi się taki zwykły olej, który miałam do ciała, to był z migdałów. Też z migdałów jest dobrze, dobry właśnie na masaże antycellulitowe. Ja mam taki specjalny, dedykowany, on się nazywa przeciwcellulitowy. Kupiłam, bo skończył mi się zwykły, więc kupiłam, był w takiej samej cenie jak wszystkie inne zwykłe oleje do masażu, więc kupiłam i widzę różnicę. Pisały dziewczyny w opisach, że rzeczywiście te składniki, które ten olej ma, powodują, że widzimy te efekty szybciej. Także dziewczyny, naprawdę to działa. Co najpierw trzeba zrobić? Bierzemy trochę jakiegokolwiek oleju, co tam macie w domu, rozcieramy sobie w dłoniach i zaczynamy najpierw od naszej łydki. Jeżeli to będzie masaż na sucho tą szczotką, to w taki sam sposób, takimi okrężnymi ruchami od kostki w górę, ponieważ tutaj znajdują się właśnie te kanaliki, że tak powiem, limfatyczne i w pachwinie, czyli ruch jest z dołu do góry takim okrężnym ruchem. Przy tym masażu cellulitowym ważny jest nacisk. Na razie tylko rozgrzewamy tą skórę po całej nodze, tutaj do kolana masujemy. To będzie też dla Was, dziewczyny, świetny trening na rzeźbę ramion. Naprawdę będziecie czuły ramiona. Następna rzecz. Po takim tylko rozgrzaniu naszej nogi, jak już poczujecie, że jest ciepła, bierzemy sobie jeszcze trochę tego oleju, znowu rozprowadzamy, żeby był fajnie ciepły i będziemy teraz masować tymi naszymi kostkami. Oczywiście tu z przodu jest kość, więc nie po tej kości, tylko po samych mięśniach, tam gdzie ta tkanka jest miękka. I jeździmy z góry na dół, tylko nie tak lekko, tylko staramy się dociskać.
I jeździmy góra, dół. To jest naprawdę <laughs> trening całego ciała, żeby taki masaż wykonać. Teraz będziemy uciskać naszą łydkę tą stroną tutaj między kciukiem a palcem wskazującym. Dociskamy mocno do skóry. Tak żebyście czuły ten ucisk, aż tutaj pod kolanem, bo właśnie w ten, w tym kierunku działa, działa nasz układ limfatyczny. W ten sposób oczyszczamy nasze ciało. Jeszcze kilka razy. Dobrze, to jest nasza łydka dopiero. Przechodzimy wyżej. Udo. Udo masujemy w czterech etapach. Przód uda, boki, zewnętrzny z pośladkiem, wewnętrzny i tylna część nogi też z tą częścią tutaj pośladkową. Na początek przód uda, znowu to samo jak na łydce, takie najpierw okrężne ruchy, ale widzicie, ja tutaj stosuję ten nacisk na tą nogę. Masujemy. No tak przynajmniej na początek pięć minut na jedną nogę byłoby najlepiej zacząć. I znowu, tak jak przy łydce, najpierw kostki. I masujemy. Dociskamy te kostki tutaj na całej powierzchni przedniej uda i jeździmy. <laughs> No, oddech się zmieni. Naprawdę to jest prawdziwy trening. Przy tym masażu właśnie na pobudzenie limfy, na przeciwdziałanie celulitowi możecie czuć, że właśnie się będziecie pocić. Po tym masażu możecie nawet mieć lekkie zawroty głowy, ale to jest całkowicie bezpieczny masaż. To ta przednia część uda. Mocno staramy się tutaj te kostki wciskać w tą skórę, żeby rozbić tę tkankę podskórną, gdzie się zbiera woda lub tłuszcz. Następnie bierzemy się na zew-, za zewnętrzną część. Znowu takimi okrężnymi ruchami.
Wmasowujemy ten olejek. Też tutaj świetnie będzie działał. Jak ramiona. No to jest prawdziwy trening. I znowu jeździmy tymi kostkami po całej stronie tutaj z boku uda plus pośladek. Teraz będziemy tak ugniatać, naciągać tą skórę. Jak widzicie, jedna dłoń w dół, druga w górę. Znowu od kolana jedziemy w górę tutaj aż po pośladek i znowu od kolana do pośladka. Staram się użyć do tego tyle siły, ile możecie. Później się wprawicie i ten masaż będzie już taki bardziej intensywny. Teraz wewnętrzna część uda. Tu już musimy ostrożnie, bo tu są, jest główna żyła, więc tu nie będziemy już tak mocno naciskać, tylko bardziej takimi ruchami już delikatniejszymi w stronę pachwiny. To jest ten kierunek, w który działa limfa. I możemy znowu tak pougniatać, ponaciągać tą skórę. Bo tu, po tej wewnętrznej stronie uda, nie używamy już tej bańki. Także to macie opcję pierwszą, masaż samymi rękami, ale przy zastosowaniu bańki bardzo polecam, żeby ten masaż ręczny też najpierw wykonać. I tylna część. Znowu tutaj wykorzystujemy tą część dłoni, żeby naciskać mocno tą skórę z tyłu. I dopiero teraz bierzemy się za masaż bańką. Musimy jeszcze trochę tą skórę posmarować.
Bierzemy bańkę. Sobie wytrę ręce, bo się będzie ślizgać. Na początek, jeśli to jest Was pierwszy, pierwszy raz, nie ściskajcie tej bańki zbyt mocno, bo wtedy zassa się więcej skóry i będzie boleć. Dziewczyny, to bardzo boli na początku. Pierwsze parę razy naprawdę boli, więc ściskamy, przykładamy, aż się ładnie zassa i jeździmy po nodze. To będzie naprawdę na początku bolesny zabieg. Ja się zawsze rano śmiałam, mówiłam, że idę na moje tortury. Idę się masakrować. Tak było. Teraz już nie, teraz już nic nie czuję. Ale na początku, kiedy właśnie zaczynamy zasysać tę skórę i pobudzać tą limfę i naruszać te tkanki podskórne, to jest to bolesne. Ale tak jak mówię, to jest zabieg całkowicie bezpieczny. Są przeciwwskazania. Na dole w filmiku zobaczycie, kto i kiedy tego zabiegu nie powinien wykonywać. Jak się pewnie domyślacie, kobiety w ciąży, także jakiekolwiek walki z celulitem zostawić po okresie karmienia. Jeżeli po ciąży zdecydujecie się karmić, to też nie jest wskazane wykonywanie. W czasie miesiączki też nie powinno się robić tego zabiegu. Szukałam dlaczego i znalazłam tylko informację, że robiono jakieś badania i u osób, które mają bardzo duże krwawienie, wykorzystanie tego masażu, czy nawet same nakładanie baniek, stawianie baniek, powoduje zmniejszenie krwawienia, więc przypuszczam, że to jest powód. No tyle razy, ile dacie radę. Na początku to może być dosłownie tylko dwa razy machnięcie w tej samym miejscu, bo to będzie bolesne. Więc ja na początku najpierw tak przejechałam sobie dwa razy i znowu tą skórę tak masowałam. I potem kilka razy jeszcze, jeżeli dacie radę. Jedynym negatywnym skutkiem tego masażu to będą się pojawiać siniaki. No takie właśnie w kształcie bańki. Nie takie duże, mniejsze, ale na początku będą się pojawiały te siniaki. A siniaki znikną. I celulit też. Także po przedniej stronie teraz bierzemy się za zewnętrzny bok. Wewnętrznego, tak jak mówię, nie masujemy, nie zaleca się masowania. Tutaj tą zewnętrzną część uda możemy masować wzdłuż, jak również w poprzek.
Na udzie ta skóra nie jest taka delikatna, szczególnie pośladek, więc tą bańkę można sobie ścisnąć mocniej. Skóra się robi czerwona, bo ciało reaguje na to, że coś tu się dzieje i właśnie w taki sposób pobudzamy do oczyszczenia tej tkanki podskórnej. Pośladek też z góry na dół i na boki. W ten sposób masujemy. Tyle, ile na początku dacie rady. W tych miejscach, gdzie ten celulit jest największy, to będą te miejsca, w których najbardziej skóra będzie wrażliwa na początku. Ale tak jak mówię, mi to już nie sprawia tutaj żadnego problemu. Czuję, że skóra robi się ciepła, ale nie jest to bolesny zabieg już teraz. Na początku był naprawdę. Nie było to nic przyjemnego. Ale jak już porozbijamy tą tkankę, to to się dużo łatwiej masuje. Także przód w ten sposób, bok, wzdłuż i w poprzek, udo też z góry na dół, na boki. Wewnętrzną stronę tylko tutaj przy kolanie. Do góry już nie jedziemy. No i na koniec jeszcze parę razy znowu w stronę tej limfy, tych gruczołów, które się znajdują w pachwinie. Dlatego ten ruch musi być w konkretnym kierunku. Do góry, od kolana do góry, do pachwiny. No i to jest jedna noga. Ale mówię, możecie sobie to skrócić na początku i z tygodnia na tydzień próbować wydłużać. Żeby efekty były na sto procent, to po takim zabiegu nie żadny intensywny wysiłek fizyczny, znowu nawadniać organizm, pić y, dużo wody, nie jakieś soki czy inne rzeczy, tylko właśnie woda. Unikać kofeiny i teiny, czyli nie kawa, nie czarna herbata. <laughs> Dostałam trochę zadyszki. Jest to prawdziwy trening, tak. Już, już czuję, że zaczyna mi się robić gorąco, już się zaczynam popić. Nie, oczywiście nie golić nóg, ani przed bezpośrednio, ani po zabiegu. Zostawić sobie to na jakiś inny dzień.
Nie stosować też na opaleniznę świeżą, szczególnie jeżeli to jest taka jeszcze świeża i skóra jest podrażniona, no to oczywiście nie, nie wykonujemy takiego masażu, bo to naprawdę będzie bolesne. Także jeżeli ktoś się opalił, to poczekać, kiedy ta skóra już wydobrzeje i nie będzie taka wrażliwa. No i to w zasadzie wszystko. Najważniejsza jest ta woda Przy, przed masażem i po masażu, bo ta woda pozwala właśnie wypłukać z organizmu wszystkie te toksyny, wszystkie te rzeczy, które się zbierają tutaj pod skórą. Jak wiecie, składamy się w ponad osiemdziesięciu procentach z wody, więc do oczyszczania organizmu też tej wody potrzebujemy. Co w sytuacji teraz, kiedy ta skóra jest taka trochę klejo-, no taka tłusta, tak? Nic się nie ubierze, bo będą plamy, więc wybrać sobie taką godzinę, kiedy macie jakieś dziesięć piętnaście minut, żeby zostawić tą skórę, żeby to się wchłonęło. Czyli na przykład wieczorem. Ja sobie kładę po prostu ręcznik na sofie, mam taką jedną specjalną sukienkę bawełnianą, która się łatwo pierze i po prostu w niej sobie chodzę. A później, bo akurat ten, co ja mam, on na długo zostawia ten tłusty film, po prostu resztę wcieram w ręcznik znowu takimi samymi ruchami, jak cały masaż wykonywaliśmy. I w ten sposób zbieram ten, tą część oleju, która się nie wchłonęła w skórę, bo jego trzeba jednak do zastosowania tej bańki dużo więcej, żeby skóra się ślizgała. Jeżeli to będziecie robić samymi dłońmi, to wtedy nie musicie aż tyle tego oleju używać. Także tak to wygląda. Skóra jest czerwona, ma być, ale widzicie, już, już schodzi, już się przyzwyczaiła. Nie zrażać się, że będzie to trochę bolesne, bo po paru razach to Wam przejdzie. To Wam przejdzie i będziecie mogły ten masaż wykonywać już wtedy dłużej. Ja obecnie teraz już przy trzecim tygodniu, bo już teraz wchodzę w trzeci tydzień robienia tego masażu. Zaleca się go robić tak dwa, trzy razy w tygodniu. Ja stwierdziłam, było na stronach, że można robić codziennie, więc ja go robię codziennie. Zaczęłam tak od pięciu minut, tak cztery minuty, jedna, dwie nogi, a teraz już robię dziesięć minut na jedną i na drugą nogę. Znalazłam na to czas. Żeby to nie było takie nudne, po prostu włączam sobie jakąś fajną taką muzykę relaksacyjną albo taką muzykę, którą się wykorzystuje w salonach masażu. Tego jest masa na internecie. Ja Wam też tutaj mogę dać filmik, jeśli chcecie, nie chcę Wam się szukać. I po prostu wykorzystać ten czas, że trenujemy A w tej łazience no jakoś tak to wszystko chcemy szybko zrobić. Po prostu to jest też, to jest też część całego naszego zabiegu i spróbujcie, żeby on też był dla Was przyjemny, żeby to nie tylko było, o Boże, bo tak robiłam. Nastawiałam minutnik i o Boże, jeszcze trzy minuty tej masakry. A od kiedy stosuję sobie po prostu muzykę i zmieniłam myślenie, że to jest czas, im więcej poświęcę na masowanie tego ciała, tym szybciej i efektywniej zobaczymy te efekty. Efekty są na mojej stronie, już niedługo pojawią się pierwsze zdjęcia. Próbuję robić, tylko że to jest tak z ręki, więc próbuję robić podobne ustawienia. Nie wiem, czy tam za bardzo nie widać na tych zdjęciach takiej różnicy, jak ja to widzę, kiedy patrzę w lustro, czy nawet tak na nogę, niż na tych zdjęciach. <laughs> Ta kamera jednak, ten telefon jest na tyle blisko, że to jeszcze, jeszcze widać, że te grudki są, ale ja widzę bardzo, bardzo dużą różnicę. Dziękuję dzisiaj za udział. Dajcie mi znać, co stosujecie. Czy to będzie tylko na razie szczotka, jeśli tak, to tylko na sucho, bo ona właśnie musi pobudzić ten układ krwionośny. Także zapraszam na naszą stronę specjalną dla kobiet, bo tam są zdjęcia już takie właśnie, więc ja się tutaj przed kamerą dla Was pokazuję, ale chciałabym, żebyście też swoje zdjęcia udostępniały innym dziewczynom, pokazywały, że rzeczywiście to działa. Więc do tej grupy nie zapraszamy żadnych facetów, macie swoją totalną prywatność, to będą same dziewczyny tylko i tam możemy się dzielić już tymi zdjęciami i pokazywać swoje efekty, bo myślę, że to dla wszystkich zadziała, kiedy widzimy, że rzeczywiście dziewczyny pokazują przed i po i widać tą różnicę. Czekam na Wasze komentarze, czekam na pytania, jeśli jakieś macie. Sprawdźcie sobie jeszcze pozostałe przeciwwskazania, czy przypadkiem nie zaliczacie się do którejś tej grupy. I zobaczymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Zwalczamy celulit na fajną sylwetkę na te lato. Do zobaczenia, masujemy.